Cześć, witajcie na kanale Wędkuj z Bigfootem i dzisiaj dla odmiany zapraszam Was na wyprawę feederową. Początkowo miała to być wyprawa spławikowa, kolejny odcinek z batem nad Wisłę. Właśnie dzisiaj będę łowił w wiślanej klatce, którą już znacie z poprzednich filmów. No ale jest tak gigantyczny wiatr, w porywach wieje do nawet 80 km na godzinę. I stwierdziłem, że to łowienie batem będzie bardzo trudne. Dlatego zdecydowałem się na delikatnego feedera, kijek do 75 gramów, do tego koszyk 30. No i zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Jeżeli chodzi o zanętę, to użyję dzisiaj kilograma czarnego DS feedera. Jeszcze go szczerze mówiąc nie używałem. Jasnego owszem. Pięknie pachnie. Myślę, że może się to dzisiaj sprawdzić. Do tego doleję jeszcze sosiku z kukurydzy. O, już od razu trochę kukurydzy wpadło. No i teraz mogę dolewać wodę. Czemu sosik z kukurydzy? Ano dlatego, że ryby tutaj uwielbiają tą kukurydzę. Myślę, że przełamie ona ten taki ziołowy zapach zanęty. Zanęta niech sobie odpocznie te 10-15 minut. Ja w międzyczasie rozłożę sprzęt. Może jeszcze parę kropelek wody dosłownie do tego dodam. Ale najpierw tak. Kukurydza. Nie jakoś specjalnie dużo, ale musi jej trochę tu być. Pieczywko fluo. Odrobina pinki i troszeczkę grubego białego. No dobra, i to mieszamy. No i zanęta już jest gotowa do łowienia. To nęcimy. Na start rzucę 5 takich większych koszyków. Tak to wygląda. I nęcimy. No i możemy zaczynać łowienie. Tylko że do łowienia założę jeszcze mniejszy koszyk, 30-gramowy również. Jeszcze zanim zarzucę, to pokażę Wam zestaw, jakiego będę dzisiaj używał. Zaczyna się od szybko złączki do koszyczka. Na niej mam założony koszyczek 30-gramowy, nieduży, już załadowany zanętą. Dalej stoper, skrętka, nieduży krętlik, bądź może być to szybko złączka oczywiście do przyponów. Przypon około 40-50 cm i na końcu zaczynam od haczyka 14 i od dwóch białych robaków. O, już jest branie.
Ale szybko. I co mamy? O, jest jakaś ryba. Cyk! Płoteczka na dzień dobry. Szybko, bardzo szybko się udało. No i zaczęło się rewelacyjnie. Tylko rzuciłem kilkanaście sekund i jest ryba. Tak dalej pójdzie, no to będzie przepiękne łowienie. Ale branie było szybkie. To widzę, że trzeba wędkę trzymać, bo te brania bardzo ostre są. Wiecie co, bo spróbuję na kukurydzę. Na białego biorą świetnie oczywiście. Już dwa brania. Ale musi być też kukurydza. W sumie tutaj się najwięcej na to łowi. I najbardziej selektywnie. O, jest branie. Jest trochę większa ryba. Przynajmniej niż ta pierwsza. Podobna, wiecie co? Też płotka. Kolejna płotka dzisiaj. Nieraz łowiłem tutaj płotki, ale żeby dwie z rzędu na samym początku. Super. Jest kolejna ryba. Bardzo delikatne branie było. I trzecia płotka, no niemożliwe. Trzecia ryba, trzecia płotka. Nie wiem, jak ja to robię. Nigdy nie łowiłem samych płotek tutaj. Coś po szybkich trzech braniach płotek. Brania ustały. Dlatego teraz stwierdziłem, że założę czerwonego robala. No i zobaczymy, czy coś weźmie. No nie. Krąpik. Czy czerwony robak równa się krąpik. Jest coś większego trochę. I w końcu na kukurydzę. O, po prostu lepsza płotka. No, ale agresywne branie jak klenia. Łowię już jakieś półtorej godziny. Ale jestem cały przemarznięty. Niby jest koło 8 stopni na plusie, ale ta odczuwalna, no to jest jakiś chyba gruby minus. Uff. Jeszcze ryby jakoś grymaszą. Początkowo było kilka płotek, raz, dwa, a później jakoś to siadło. A jeszcze godzina łowienia jest, także nie poddaję się, trzeba łowić. Taka płoć. No ale dopiero wzięła, jak wydłużyłem przypon do metra i zmniejszyłem rozmiar haka. Chyba kolejna płotka idzie. Dokładnie. Jakieś ładniejsze zaczęły brać.
Teraz mniejsza. Pora na szybki update. Szczerze powiedziawszy, byłem trochę leniwy początkowo. Nie chciałem się eksperymentować z długością przyponu, rozmiarem haka. No ale w końcu się zdecydowałem, mega się wydłużyłem. A mianowicie zrobiłem metrowy przypon, zmniejszyłem o jeden rozmiar hak, no i te ryby zaczęły brać. Co rzut, to branie. Płotka za płotką. Także nie ma jakichś okazów, no ale zabawa jest rewelacyjna. Dobrze, nie ma co gadać, skoro biorą, to trzeba je po prostu łowić. Ale broń. Przepiękne. No biorą jak kleniem. A mogę się założyć, że to jest płotka. Czy ja coś mówiłem o zakładzie? No i bym przegrał zakład. <laughs> Widzicie co to? Właśnie ta ryba, o której wspominałem. Dobra. Jest kolejna. A teraz bardzo mała. Ale ryba to ryba. No i znowu płotka. No niesamowite. No. Nigdy nie łowiłem tyle płotek. Jedną, dwie. A tutaj 95% ryb to płocie dzisiaj. No coś pięknego. A wystarczyło po prostu zmienić przypon. I płotka za płotką się melduje. Jest! No i chyba jest faktycznie większa. Przynajmniej tak idzie na razie. No, delikatnie większa od ostatniej. O, już w opadzie jest branie. No piękne łowienie. O, ale jak w opadzie. O Jezu, co to jest? Zobaczcie, to śledź jest. <laughs> Ale śledź pocięty. Chyba przez jakieś ptaszysko. No, takiej uklei to ja już nie pamiętam, żebym złowił kiedykolwiek. Ła, ale ładne branie. I w tempo zacięta ryba. I sprawia wrażenie troszeczkę większej. No, nawet tutaj chodzi przy brzegu. Może kleń? Czy większa płoć? Większa płoć. Cyk.
No dobrze, to ostatni rzut. Już się zaczyna robić ciemno, a jeszcze chcę Wam pokazać, co udało się dzisiaj złowić. Większość wyników wypracowana przez ostatnie 40 minut. No i czekamy, zobaczymy, jaka weźmie ostatnia ryba. I coś tam jest. Ale coś bardzo małego. A nie, nic nie ma. No dobra, to jeszcze jeden ostatni rzut. <laughs> Wy też robicie te ostatnie rzuty? Standard. No jeszcze jeden rzut. No i później się nic nie da złowić przez długi czas. No dobrze, to teraz naprawdę ostatni rzut. Jezu, jak wieje. Nie mogłem kija wziąć do tyłu. Bez kitu. Masakra. I czekamy na to ostatnie branie, na ostatnią rybę dzisiejszego dnia. No, coś tam cyknęło. No i co? I znowu nie ma ryby. <laughs> To jest właśnie to, o czym mówiłem. Klątwa ostatniego rzutu. Dobra, do 3 razy sztuka. Mówiłem, że niby ostatni rzut, to, już 2 razy. To teraz trzeci raz to powtórzę. Ale teraz na serio. Jeżeli nie złowię ryby, to i tak kończę łowienie. Już to ostatnie branie, ale chyba udało mi się w końcu zaciąć. Za trzecim razem. Jakiś mikroskop. <laughs> No i na sam koniec krąpik. Krąpik medalik. No ale ile trzeba było się narzucać, żeby złowić tą ostatnią rybę? Coś tam jest. Trochę płotek udało się złowić właśnie na sam koniec. O, to był naprawdę trudny wędkarski dzień. Początkowo płotki brały jedna za drugą. No i się wszystko skończyło. Przez długi czas kompletnie nic nie kombinowałem. Mówiłem, że będę sprawdzał długość przyponu, czy krótszy, czy dłuższy jest lepszy. No ale tego nie robiłem i dopiero pod sam koniec łowienia zdecydowałem się wydłużyć dwuipółkrotnie. Metrowy przypon, cieńsza żyłka 0,11, mniejszy haczyk 16. No i się okazało, że te ryby są i biorą. Jest ich naprawdę dużo. Także gdybym od początku tak łowił, to myślę, że wynik byłby około 4 kg.
No a tak jest jaki jest, no ale nauczka na przyszłość, żeby po prostu nie leniuchować na rybach, tylko cały czas myśleć kreatywnie, no i działać, nie siedzieć, nie czekać, aż zaczną brać, tylko kombinować. No dobrze, ja idę pakować graty, a wam, jeżeli się podobał ten film, zostawcie pierdoły, czyli lajka, komentarz oraz subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do następnego, cześć!